Tak jak obiecałam, wracam do Was z testem produktów, które znalazłam w kalendarzu adwentowym z Action. Też jestem bardzo ich ciekawa. Chciałabym je też zacząć używać, dlatego, no wiecie, musiałam się za to wziąć. Najpierw zaczynamy od lip scrubu.
Lubimy
Jest arbuzowy. Glow Primer. Ja nakładam na Boże, na powieki. Czekajcie sobie, muszę... Postoicie mi na... Dobra. Zaczynamy od tej pięknej paletki. Jakie my tu mamy cienie? Zaczniemy od złotka. No sypią się troszkę, ale wiecie, no nie ma co oczekiwać za cieni za 2,50. Bo tam tyle chyba to okienko kosztowało. Dobra, i teraz jeszcze użyję tego cienia, tego takiego mokrego. Ale ten scrub to jest coś pięknego, coś. Jeszcze tym. Sobie dolną. Obiad masz już zrobiony. O, ścieramy ten cień. O, ale ten cień jest kozak, moi drodzy. Jest taki miedziano.
Mama, jest tata!
Wiem.
Jest tata!
Miedziano-złoty. No bardzo ładny ten.
Lubimy
Mamo robisz?
Bazę pod cień, pod tusz, bo nie było tutaj akurat w tym kalendarzu.
Ale tusz już był. Taka szczoteczka. No tusz całkiem, całkiem. Dobra. Następnie nałożymy sobie ten olejek do ust. Aha. I może na dolnej powiece zrobimy sobie taką zieloną.
A gdzie jest mój obiad? A tu.
Dobra.
Nie mogę tu wejść za bardzo.
No możesz.
To, dobra.
Albo zostaw mi to, ja ci to wypakować, tak?
Nie no, połóż chociaż to w łazience na razie.
Już czekaj. No. Dobra. Następnie tak, podkładu też tam nie było, więc no nie nałożę żadnego. Nałożę mój z Eveline. Mamy gąbeczkę, trzeba ją zmoczyć, poczekajcie, bo mi tu też pouciekało. Ej, ale ona jest... A, farbuję wodą trochę. Farbuję wodą, tak, farbuję barwnik wodę troszkę. Ale jest taka... No mega. Dobra. Nakładamy podkład. No podkład ten co zawsze, no bo ciężko by chyba mieli dać podkład i na przykład puder, żeby każdemu pasował, więc też fajnie, żeby cię nie wsadzili jakiegoś durnowatego koloru, tylko faktycznie te rzeczy każdemu będą pasować.
Dobra. Więc puder też używam swój, ze swojej kosmetyczki, no bo nie ma tutaj i puszek. Okej. Okay. Teraz nakładamy ten żel do brwi. I teraz mamy, poczekajcie, bo ja potrzebuję. Teraz mamy tak, róż, bronzer. To zaczniemy od różu i od pędzelka do różu. Ok. Teraz bronzer. Czekajcie. Ok, i teraz mam taki jeszcze rozświetlacz. Ja go sobie nałożę tak tutaj. Hop. Ale go już sobie normalnie Paluszkami wklepię, ale powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z tego pędzelkiem jednak sobie to zrobiłam. Z tego zestawu, z tego kalendarza, bo cenowo był świetny i te produkty, wiecie, to nie są takie pitu pitu malutkie. Patrzcie, widzicie ten błysk? O, super. I co? Mamy taką jeszcze szczoteczkę, przeczeszemy sobie te brwi. Hop! To mieliśmy. I nakładamy konturówkę.
Chcesz jeść? Ja mam jeść?
No i jak oceniacie ten makijaż? No moim zdaniem piękny.